Witajcie, z tej strony Michal J i dzisiaj będzie kolejny odcinek na moim kanale. Będziemy dzisiaj instalowali Linuxa na moim kom na moim starym laptopie. Dobra, podkład wkładamy pendrive'a. Internet podpięty. Dobra. Włącza nam się. Ok. Tak. Lubuntu. I start. Dobra, czekamy. Parametry tego komputera to jeden gigabajt RAM, Intel Pentium Dual Core. Więcej to wam nie powiem. Ale ma grafikę zintegrowaną z, Intel, z Intelem, więc no. Dobra. O nie, to chyba zły znak. Tak mi się wydaje, że to zły znak. Ale dobra, spróbujemy. Ale się spociłem. Lubuntu. Proszę cię, Linux, nie zawiedź mnie, bardzo cię proszę. Mhm, Lubuntu, no, ładuj się. O, okej. Okay. Driver. Mamy też takie zielone, fajne. Czekamy. Czekamy, aż się nasz Lubuntu włączy. O, jest. Dobra. Włączamy instalator Lubuntu. Okej, witam instalator. Nie zawiedź mnie. Podałem Grayscale'a. Trochę mi, trochę mi pomógł. Oj, oj, oj. Jak to, że, to, o, jesteś teraz połączony. Dobrze, połączyło mnie.
Jak się to już włączy, to kontynuuję nagrywanie. Tak, nadal to się robi. Tak, po długim oczekiwaniu wita mnie taki ekran. Pożar w komputerze? Wezwa strażaka sama!
Kiedy słyszy alarmu dźwięk, gotów jest ratunek nieść.
W kilku minutach udało mi się i mi strażak sam pomógł, więc już, bo już się wpisuję. I Michal J, Michal P C. No i dobrze jest, idziemy dalej. Zaloguj automatycznie bez proszenia hasła. Dobra, to damy hasło. Czekajcie chwilę. I dalej. Podsumowanie. Tutaj, czekajcie chwilę. Instaluję Lubuntu, ciągle czekamy. Kopiuję. No i czekamy, no. Już nam, już nam się Ubuntu, Ubuntu cały czas instaluje, jest osiemnaście procent. Nie, tu mamy jakiegoś edytor tekstu. No nie, nie musimy. To czekamy tylko, no nic nie poradzimy. Tutaj właśnie osiemnaście procent już za nami. I czekamy. Instaluje się z U S B. Powiem wam, że mieliśmy z tym bardzo dużo problemów. Najpierw musieli, musieliśmy, próbowaliśmy jakoś odblokować go, po, od, odblokować buto, buto, skry, tego, bootloadera, czy jakiegoś tam, e, o, screen bootloadera. Dam, będzie tutaj pisało pod dołem, e, ale to musieliśmy odlo-, odblokować i normalnie to robiliśmy jakieś dwie godziny, dlatego że w Toshibie, w BIOSie nie ma czegoś takiego. I potem ustawiliśmy hasło na BIOS i no i tak muszę wpisywać hasło, więc to nie jest takie dobre, ale no, y, ustawiliśmy i teraz normalnie włączam, działa, ale po chwili znowu mamy problem pewien, bo coś tam nie ustawiliśmy w partycji i musieliśmy, musiałem, nie, musieliśmy włączyć znowu siódemkę, zanim włączyć, e, wejść w, wejść w te, wejść w menadżer urządzeń, e, musimy, musieliśmy zmniejszyć m-, Millennium czy coś tam I potem znowu wejść w tego, w Linuxa, ale Linux się ze- z- wysypał, musieliśmy jeszcze raz go włączyć i potem po jakichś dwóch godzinach włączyliśmy już ten instalator, który się właśnie teraz robi. Oczywiście to, to jest Toshiba Intel Pentium Dual Core, więc no czekamy, czekamy jeszcze dwadzieścia jeden procent. Ja już to już będę tutaj zrobię cięcie i widzimy się i- już, jak się zaraz zainstaluje. Właśnie już się już nam instaluje Lubuntu, no Lubuntu. Jak się już zainstaluje, to wam powiem wszystko, więc no, czekamy. Za zainstalowało się Ubuntu, yy, ale mi, niestety mieliśmy też problemy przy instalacji, ale wszystko działa. To właśnie będzie po- podłączał się do internetu. Yy, musieliśmy zrobić hard reset, przez to mogliśmy nawet stracić dwa systemy operacyjne. Więc no to na tyle. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym, no, w następnym live lub odcinku. Do zobaczenia i cześć!